Witam serdecznie. Dziś piękny dzień jesienny. Mamy otwarcie nowej szkoły. Także dziś nietypowy filmik na moim kanale. Tutaj cały teraz czas przygotowywaliśmy tutaj z gronem, z kolegami, żankami, z kolegą otwarcie szkoły. Tutaj przyozdabialiśmy wielkie otwarcie przygotowane na poczęstunek, ławki przyozdobione, tu transparenty. Robiliśmy całe tutaj skanowanie było zdjęć, podpisywanie, to była moja robota, drukowanie, także te gazetki wszystkie, które tutaj stoją, to przy mojej współpracy. Także do mnie należało przygotowanie tutaj sal pod kątem technicznym. Telebimach tutaj prezentuje, jak szkoła powstawała, jak była budowana. Od gruntu wszystkie zdjęcia wykonałem w ciągu 2 lat budowy i zmontowałem w taki właśnie sposób, żeby było widać. Także w ten sposób wygląda tutaj szkoła. Was oprowadzę szybko po klasach. Właśnie w każdej klasie jest tablica interaktywna, na której właśnie w czasie otwarcia będzie prezentowane budowa szkoły. Muszę je wszystkie powłączać, pościągać. Wcześniej przygotowałem film, wrzuciłem na YouTube, żeby w pętli puszczać. A tutaj tablicę mamy otwarcie, sporo ludzi, uroczyste otwarcie, przyjechali oficjele, politycy, burmistrzowie, ksiądz. Oczywiście był też poczęstunek, catering. Bardzo tutaj widać przygotowane i jakieś przekąski, i desery, i ciastka, i kawa. Także wracając do otwarcia, poszły ochoczo balony w powietrze, nadmuchane helem, baloniki poszły, zostało oficjalnie przez oficjeli przecięta wstęga i otwarta nowa część budynku, rozbudowana szkoła.
Szanowni Państwo, aby dopełnić
Następnie wszyscy udali się na tak zwane występy, czyli część artystyczną. Część artystyczna, która odbywała się na sali gimnastycznej. Także cała część artystyczna tutaj razem akrobacje i inne. A na poła części artystycznej wszyscy mieli okazję zwiedzić szkołę.
No i mamy godzinę 18, ja teraz wieczorową porą karmię gołębie. Karmię moje gołębie. Byłem w pracy dzisiaj sobota. Tak, byłem w pracy dzisiaj w sobotę. Od rana, godzinę temu przyjechałem, mamy 18. Nie było wcześniej czasu pokarmić gołębi. Super sprawa. Wiadomo, super sprawa, nowe miejsce pracy, fajne, wygodne, ale powiem tak, Pięknie to wszystko wygląda, tylko że całą tą robotę odgórną, oddolną, wiadomo, otwarcie, oficjele i wszystko pięknie, tylko całą tą robotę oddolną generalnie robiliśmy my, ja i koleżanki, kolega. Oczywiście w pracy nadgodziny przez cały miesiąc, 2 miesiące. Oczywiście u nas nie ma nadgodzin płatnych, więc ku chwale ojczyzny. Więc z jednej strony super, fajnie, hura, człowiek się cieszy, ale jak na razie to się tylko przekłada na więcej obowiązków. Taki może mój humor na koniec dnia, ale po prostu zmęczenie tym wszystkim, tą całą robotą, tym co trzeba zrobić. Wkurzenie tym, że zaniedbane swoje własne, prywatne rzeczy, choćby moje gołębie, które no, wymagają czasu, wiadomo, zaniedbane przez to karmienie, rozdzielanie, robienie z nimi. I to jest strasznie męczące, bo wbrew pozorom strasznie dużo czasu zajmuje całe to, strasznie dużo <laughs> czasu zajmuje praca, ale to, że ten czas pracy w ogóle jest niemiarodajny, nieprzeliczalny i czasami czuję się jak niewolnik, który ile kogoś sobie zażyczy, tyle godzin w pracy masz przesiedzieć, nie? Także wiadomo, misja, chwała, radość z wyników, z nauki, z wyników dzieci, z wyników właśnie moich dzieciaków, szachistów i tak dalej, z wyników, ale po prostu rodzina na tym cierpi, żona wydzwania, a gdzie ty jesteś? No gdzie jestem? W pracy jestem, pojechałem leżeć. W pracy obsługiwać sprzęt, więc impreza fajna, super, pięknie, ale ja już tego całego otwarcia mam dość i tej roboty z tym związane i w końcu to się skończyło i może będzie trochę normalniej. <clears throat> Trochę normalniej, bo to się już po prostu nie dało z tym wytrzymać i z tym żyć, bo tyle ile obowiązków dodatkowych, gratisowych ku chwale ojczyzny w ramach misji, nie wiem w ramach czego.
Tak, no, wplotłem tutaj prywatne sprawy w to, ale w gołąbki ale już po prostu fizycznie jestem tym ostatnim okresem potwornie wyjechany, wymęczony. W biegu, nawet w sobotę gołębi nie idzie normalnie pokarmić, dać wykąpać, nic nie zrobisz. Właściwie moje, wiadomo, one potem gorzej przygotowane, tak żeby moje prywatne rzeczy po prostu cierpią na tym, że muszę się gdzieś tam angażować. Takie no niezrycie niestety, ale strasznie to denerwujące. I strasznie, strasznie, strasznie męczące. No na pocieszenie jest czasami, że człowiek jest nominowany do jakiejś nagrody i tam podobno jestem nominowany do nagrody nauczyciela roku. No ale to tam trzeba wesprzeć, jest link, tam się klika i głosuje i takie głosowanie jest na nauczyciela roku. Mogę to tutaj podlinkować wam. Jak chcecie, możecie zagłosować. Jak nie chcecie, to nie musicie. Wola każdego. Po prostu dziś mi już wszystko jedno jest. No, gołąbki tu dostały wodę, jedzenie. To jestem szczęśliwy, że jeszcze zanim się ciemno zrobiło, zdążyłem to obsłużyć. Jutro niedziela, czyli jeden dzień wolny. Nie do końca, bo jeszcze trzeba dokumentację zrobić na stronę, jakieś reportaże, zdjęcia, opisy. Czyli nie do końca wolny dzień. Albo dzisiaj to będę robił do północy i nie spał, albo do rana i nie spał. No i znowu od poniedziałku do pracy, do kieratu, więc ja już jestem tym wszystkim zmęczony. Zły jestem na to wszystko. Gołąbki też mnie mają pocieszać, ale po prostu jak nie ma czasu z nimi siąść, żeby w ogóle je spokojnie pokarmić, to to nie pociesza, ale jeszcze męczy. Choć z drugiej strony, gdybym nie miał gdzie zajść, sypnąć tej karmy, nie wiem, to już całkiem bym zwariował. Może. Więc dobrze, że jest się gdzie popatrzeć, pochodzić, jakiś cel się ma, ale po prostu aż się człowiek martwi, żeby to zadbać o wszystko, wykarmić. Tu już rozpłodowe samice popierzone elegancko. Elegancko, nie wiem czy elegancko, ale popierzone.
Więc tak zauważyłem, że są tu z dwie za dużo, bo dwie siedzą na noc na ziemi, więc dwie, może z dwie, trzy sztuki są za dużo tych samiczek. Te by się wszystkie generalnie fajnie mieściły, ale one się chyba już popierzyły. Mam ludoklasenska, a tu akurat nie ludoklasenska, ale tak, ostatnie lotki, o. Tak wygląda faza rozpłodowych. Tu już chyba nawet wszystkie lotki. Ale z pierzeniem nie jest źle u tych gołębi. Rozpłód. Tu samice na szczęście popierzone będą mogły być szczepione. No, rozpłód tak wygląda. A reszta w następnych odcinkach. Dobry lot.